Dziennikarze profesjonalni, którzy czekają po wejściu, przedstawieniu legitymacji prasowej, a państwo stoicie, przeszkadzacie uczestnikom wejść na teren miejsca.
Dzień dobry, witamy Was w Kielcach z najbardziej chronionego i najbardziej niedostępnego spotkania Jarosława Kaczyńskiego z wyborcami w tej kampanii wyborczej. Właśnie dzisiaj Jarosław Kaczyński w tym centrum konferencyjnym zainauguruje swój start, swój udział kampanii wyborczej w Kielcach, skąd będzie startował z list Prawa i Sprawiedliwości. Stanie do walki z Romanem Giertychem, nie z Donaldem Tuskiem, który będzie startował z Warszawy, ale Roman Giertych, Jarosław Kaczyński zetrą się w Kielcach. I dzisiaj pierwsze spotkanie Jarosława Kaczyńskiego z wyborcami. Tutaj spróbujemy się z państwem wejść. Dzień dobry, chcielibyśmy się dostać na spotkanie z wyborcami Jarosława Kaczyńskiego.
Trzeba poczekać sekundkę, przyjdzie organizator.
Tutaj media będą, tak,
Przyjdzie organizator i media wszystkie wpuści.
Aha.
Tu czekają panowie z mediów.
A ci pierwsi ludzie, którzy weszli teraz, to na...
Mniu wpuśćcie. Panowie z Mniowa tutaj.
Już dużo ludzi.
A ci, co weszli, to na jakiej podstawie weszli?
Na podstawie list.
Podejrzewam, będą wolne miejsca, organizator puści jak najbardziej, ale na chwilę obecną raczej wszystkie miejsca są zajęte.
Proszę Państwa, jest ochrona i
Dbamy o bezpieczeństwo ludzi, także będzie sala wypełniona po brzegi, więc nie możemy dopuścić do tego, żeby broń Boże doszło do jakiejś katastrofy.
Nie no, nie, nic nie mamy absolutnie. No rozumiem.
Wszystko będzie ok. Mamy nadzieję, że ludzie będą zadowoleni i nawet ci, którzy nie wejdą do środka, będą stali przed salą i będą słyszeć, co Jarosław Kaczyński będzie miał do powiedzenia i jaki program przedstawi.
A, lista była specjalna.
Listy tylko jest 3000 chętnych, a 700 miejsc, proszę pana.
A, no właśnie, Kielce duże miasto.
Proszę. Nie ma większej sali.
Aha.
Puśćcie.
Jak widzimy, nie jesteśmy na liście, więc będziemy musieli czekać. Miejmy nadzieję, że pójdziemy, wejdziemy do środka, będziemy uczestniczyć wraz z innymi wyborcami prezesa Prawa i Sprawiedliwości. Będziemy mogli zadać mu także kilka pytań. Kto wie, może jakaś rozmowa z prezesem. Zostańcie z nami. Czy powiedzieć, kiedy te listy zostały stworzone?
Proszę pana, jest taka sprawa, że...
Zapraszam, panie dyrektorze.
Mógłbym pana prosić, żebyście delikatnie się odsunęli, bo ludzie wchodzą.
Pan dyrektor
Wejście jest na legitymację prasową, więc jeśli państwo ją posiadacie, to za chwilę wejdziecie, tylko proszę poczekać z innymi dziennikarzami. Trzeba poczekać z innymi dziennikarzami, jak wszyscy inni dziennikarze profesjonalni, którzy czekają po wejściu, przedstawieniu legitymacji prasowej, a państwo stoicie, przeszkadzacie uczestnikom wejść na teren miejsca. Więc proszę się zachować kulturalnie.
Dziennikarze przeszkadzają. Dawno nie słyszałem tak dobrej pochwały. Po 50 minutach oczekiwania wreszcie wchodzimy tutaj z stacjami medialnymi z całej Polski. Wchodzimy na teren Centrum Kongresowego w Kielcach.
Gdzie zapewne zostaniemy zaprowadzeni do jakiegoś pokoiku, w którym będziemy mogli sobie wypić kawkę, przekąsić ciastko, ale na dobrą sprawę nic nie zobaczymy. Tak przewiduję, ale czy tak będzie naprawdę? Zostańcie z nami. Jak się okazało, kamery nie wchodzą. Taka plotka została puszczona tutaj przed wejściem dla dziennikarzy do Centrum Kongresowego. Jak wam pokażemy to, co się dzieje w środku na spotkaniu Jarosława Kaczyńskiego nie z wyborcami, ale z działaczami Prawa i Sprawiedliwości? Zaraz zobaczymy.
Panowie żartujecie.
No, wie pani co, no nie jesteśmy tu od...
Nie, ale serio, bo...
Tak pani przekazała, pani jest od mediów, powiedziała, że bez kamer, także no...
Jednych ulokują
Jeśli ktoś się wejść, bo nie ma kamery, proszę bardzo.